Dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z właśnie tej gry, naszej ukochanej sprzedaży ziółek. Dzisiaj będziemy jeszcze sobie dorabiać. Powiem szczerze, że gierka bardzo fajnie, fajnie się przyjęła na kanale, także bardzo wam dziękuję. A my teraz już sprzedajemy szybko ziółko. Chciałbym przypomnieć, że chciałbym was prosić bardziej, żebyście zasubskrybowali kanał, bo widzę, że dużo osób ogląda mój kanał, a po prostu mnie nie subskrybuje, a widzę, że prawdopodobnie są to osoby, które oglądają mnie już od dłuższego czasu. Także jeżeli już oglądacie mnie od pewnego czasu, a nie subskrybujecie, bardzo bym was prosił o wsparcie w postaci subskrypcji. Bardzo wam będę wdzięczny. Z góry dziękuję. Dobra, dość tego pitolenia. Zajmiemy się teraz... Co ja robię? <laughs> Nie chciałem kupić tej ziemi. Daj mi, gościu, mikser. Aha. Muszę sobie to... Poczekaj pan. Ja się z nim nie byłem w ostatnim odcinku? Prawdopodobnie tak. Okej, dobra, wpłacamy sobie tu. Tamten gościu się otworzył. Bardzo fajnie. Witam cię serdecznie, koleżko. Daj mi tą. A. Okej. Dobra. A my musimy sobie kupić coś, co będziemy mogli miksować. Dlatego w tym celu pójdziemy sobie na stację benzynową i za chwilę wam pokażę na mapie, gdzie to jest. Bo przypomnę, że to jest część misji, nie? Że musicie sobie iść tutaj. Nie chcesz, okej. Tam jakbyśmy przeszli, to prawdopodobnie byśmy byli przeszukani. Dlatego sobie przeszliśmy tędy. Mamy tu dwie osoby. A wiesz co? Za 125. No to po co przychodzić? Po co w ogóle jest ta opcja? Co powiesz na darmową próbkę? Proszę bardzo, mordeczko. Cześć. Czekaj, czekaj, czekaj. Czy ja mogę z tobą pogadać? Cześć. Tak, oczywiście, proszę. Dzięki. Czekaj, bo ty chyba nie chciałeś, nie? Nie, ten nie chciał. Okej. Witam serdecznie. A, stacja benzynowa to tutaj. Na mapie jest to tutaj. Już wam pokazuję. Tu. Tu. Tu macie motel, gdzie znajduje się wasz dealer. To jak przyjdziecie przez most, tu jest most. Ten tutaj most. No to to jest kawałek dalej, nie? Tutaj. Czekaj, czekaj. Aha, ja sobie gadałem, okej. Dobra, co robimy? Musimy sobie kupić pączka. Z tego co ja wiem. Ogarniemy sobie pączusia.
I lecimy sobie gdzie? Do domu. Będziemy sobie miksować. Tak, właśnie. Będziemy sobie miksować. Co jest nam potrzebne, to bardzo ważne. Za chwilę wam pokażę, co trzeba zrobić, żeby miksowanie, nie? Wiadomo, miksowanie, takie rzeczy. Pitu, pitu, pitolenie. Tak, tak. O, bierzecie sobie tą stację. I weźmiemy sobie tutaj. I teraz co? Potrzebujemy pączusia, to na pewno. To chyba każdy wie. Musimy mieć... A, mieliśmy, to nieważne. Musimy mieć takie nasionko. Jak mam teraz w ręce. To nasionko, no. Dajemy tu. I dajemy sobie to. Czy odwrotnie. Przepraszam, odwrotnie. Begin. Wsadzamy do pojemniczka. Startujemy. Czekamy 5 sekund, aż się skończy. Gitara siema. Don. I mamy coś nowego, prawda? Goto gaz. Ale ja tam byłem dopiero. Gro, come on. Cześć. Idź się umyj, bo śmierdzisz. No. Dobra, to lecimy na stację benzynową. Tak na szybko, już tutaj przelecę. Przelecę bardzo szybciutko do stacji benzynowej. Wypełnimy to zadanko, żeby gra mogła się toczyć dalej. Siema. Jesteś z konkurencji, nie? Też masz dobre ziółka. Dobra. Ziółka angielskie. Dobra, co oni chcą? Bla, mixing. Dobra. Cyk. No. Dopiero teraz zaliczyło. No, pamiętajcie, że najpierw musicie wejść z tym stołem do domu. A potem dopiero na stację. To troszkę głupie to jest, no ale... What the fuck? What the fuck? Kąpać się. Nie wiem, jak ona to zrobiła, że ona się tepła. Whatever. Whatever. Naprawdę whatever. Dobra, to jeszcze raz. Myk. Oj, za dużo. Dużo za dużo. Dużo za dużo. Myk, myk. Robimy tak. Myk i myk. Niech się robi. 5 sekund. No i czekamy, aż się zrobi. Mamy dwa. Bardzo fajnie.
I teraz możemy to wystawić na sprzedaż. Na sprzedaż sobie wchodzimy w produkty. Nie wiem, czy już to mówiłem, czy nie. Dajemy sobie to. No i tutaj mamy cenę, nie? Ja bym sobie dał 50, bo czemu by nie? Żeby to było na sprzedaż, tak? Chociaż nie wiem, czy będzie to na sprzedaż w sumie. W sumie nie mam takiej potrzeby tego wystawiać w sumie, więc na razie nie będzie to na sprzedaż. Ej, dobra, co wy chcecie? 250, ja mam tylko... Nie, nie, sorry guys. 2. Za stówę. Teraz. Dobra. Ktoś chce się ze mną spotkać teraz. Lecimy. Bo to zawsze kasa, nie? A chodzi o to, żeby zarabiać w tej grze. O, już i widzę, że doszedł. Doszedł do miejsca spotkania. Nie wiem, co niektórzy sobie pomyśleli. Naprawdę nie wiem. Nie wiem, nie chcę wiedzieć. Dobra. Cel, pogadania, coś tam, coś tam. I teraz, moi drodzy, przeszliśmy demo. Czy chcecie, żeby było więcej odcinków z tej gry, żebym jeszcze, nie wiem, poświęcił jeszcze dwa, grucha trzy odcinki, żeby wytłumaczyć wam, jak działają pewne mechaniki, tak? Czy jeżeli macie jakieś pytania, to żebym dograł i to będzie koniec. To będzie koniec tego filma z demem. Także bardzo mówię, szybko się tutaj przeszło tę demówkę. Dlatego właśnie mówię, jeżeli chcecie, żeby coś dograć, wyjaśnić wam, no bo nie wiecie na przykład coś, co, gdzie, jak, to śmiało piszcie w komentarzu. Ja jeszcze nagram dla was film. Tymczasem myślę, że będziemy się powoli żegnać już z tą serią. Jest to chyba jedyna seria, którą na razie ukończyłem na swoim kanale. Jeszcze mam Mafię 2, którą muszę ukończyć, Twierdzę Krzyżowiec, Gothica. Jest trochę tych serii, których jeszcze nie pokończyłem. Albo tak samo jeszcze z Fortnite'em, to nie? Jeszcze nie pokończyłem. Możecie dać znać w komentarzu, jakie gry byście chcieli zobaczyć na moim kanale, albo co byście chcieli na moim kanale, albo co nie wiem. Dobra, zatrzymaj się, babko. Zatrzymaj. No okej, dzięki. Dobra, tu posprzątamy. Zawsze kasa wpadnie.
No to mówię, jeżeli będziecie chcieli jakieś porady albo co, albo po prostu jakąś grę, jakieś ciekawostki jeszcze na temat tej gry, w którą obecnie gramy, no to dajcie znać. Postaram się wam odpowiedzieć, wyjaśnić, jeżeli ktoś czegoś nie wie, bo naprawdę myślę, że warto po prostu zagrać sobie to w demówkę, sprawdzić, że wam się spodoba. Według mnie gra jest godna uwagi. W pełnej wersji wiem, że jest o wiele więcej możliwości, nie? Naprawdę, bo już widziałem filmy. Jeżeli nie widzieliście filmu, to polecam wam sobie obejrzeć, znaleźć sobie na YouTubie. Są naprawdę polskie filmy, jak już mówiłem ostatnio. Więc można zobaczyć, co jest w pełnej wersji gry. No i co? No i chyba tyle, no bo nie wiem, czy coś jeszcze będziemy w tej grze szperać, czy nie. Na razie sezon 1, można powiedzieć, się zakończył. Nie wiem, czy się cieszycie, czy nie, ale no. Tak oficjalnie mi się wydaje, że skończyliśmy już tą serię z tą grą. Niestety. No chyba, że będziecie chcieli coś więcej, jak mówię, nie? To zależy od was, co wy sobie tam wymyślicie, żebym zrobił. Nie wiem, challenge'a, co? Możecie wymyślać, to może jeszcze wrócimy. Ale to już do pełnej wersji. Jakimiś utrudnieniami od was, albo nie wiem, co tam chcecie. Prawda? Liczę na was, jesteście bardzo kreatywni, także możecie sobie coś tam wymyślić. Co tam byście chcieli. Swoją drogą bardzo opłacalna miejscówka, bo zwróćcie uwagę, że ja tutaj zarobiłem prawie 200. Może i więcej. Dokładnie teraz macie pewnie na ekranie napisane, montażyści sobie dodadzą. A to nie mogę ci dać, nie? Właśnie, szkoda. Ci nic nie dam. Dobra, no to sprzątamy. No i chyba tyle, no co? No co ja mam tutaj więcej mówić? Chyba nic, po prostu. Po prostu chyba dzięki za oglądanie. <clears throat> Dzięki za oglądanie. <laughs> Ewentualnie jeszcze może.
Nie ma szans. Przez tyle nie wejdziemy. A przez ścianę się nie da, nie? Dobra. Kupimy u ciebie aż 10. Ja powiedzmy 10. 10. Tak. Dobra, w następnym odcinku będziemy się bawić. <laughs> Jednak mam jakiś pomysł. Zobaczycie. To będzie specjał taki ode mnie dla was. Zobaczymy, jak się to przyjmie w ogóle na kanale. Także co, trzymajcie się na razie, no i do następnego filmu z tej gry. Trzymajcie się, cześć. A i pamiętajcie, żeby subskrybować i ocenić materiał. Jak już mówiłem, porady piszcie w komentarzach, znaczy pytania do tego, piszcie w komentarzach. Ja wam odpowiem jakąś poradą czy coś. No to chyba tyle ode mnie, trzymajcie się.